Witam serdecznie, sobie chlebek z szynką jem i tak sobie rozmyślam, że w ogóle to ja się bardzo cieszę, że w takich czasach się urodziłem, że w takich czasach przyszło mi żyć. Ja jestem naprawdę szczęśliwy, bo czasy są wspaniałe. Człowiek to w ogóle już myśleć nie musi, nic nie musi. Jak wychodzi gdzieś do pracy czy do miasta, to nawet na upartego mózg by mógł zostawić w szafce kuchennej, bo mu niepotrzebny, bo wszystko za niego robią te internety, te komórki, tablety, laptopy i tak dalej. Przecież za ciebie i policzą. Czytać też nie musisz, bo sobie audiobooka włączysz i za ciebie poczytają. Jak jedziesz na stację, to za ciebie zatankują. Nawet nie musisz z samochodu wychodzić, bo możesz od razu zapłacić. No po co się męczyć? No wspaniale jest. Przecież kobitki w tych kuchniach to też już nie muszą myśleć, ile czego gramów do czego, jak wymieszać, bo termomiksy za nich wszystko zrobią. Po co to myśleć, po co się męczyć, po co to kropki łączyć? No, dzieci w szkołach też już myśleć nie muszą, bo sztuczna inteligencja za nich wypracowania napisze. To w ogóle na dwór wychodzić nie muszą, w gumę skakać, w chowanego się bawić, nic nie muszą, bo przecież wszystko w komórkach mają, te wszystkie gry, te TikToki, te internety i mogą sobie czas umilać w domu, bez rówieśników, sami sobie, mogą sobie siedzieć, jeść chipsy i nabierać zbędnych kilogramów. No przecież to wspaniałe czasy są. No, nic człowiek nie musi, naprawdę wszystko za niego zrobią. To normalnie jest wspaniałe. Przecież rodziny też już nie musisz odwiedzać na święta, czy tam w ogóle, bo przecież są te messengery, to możesz se popisać, czy nawet przez kamerkę się połączyć, przecież nawet przy stole wigilijnym i wszyscy się widzą, rozmawiają tak, jakby byli ze sobą. Po co to się odwiedzać i na paliwo tracić te kilometry? Lepiej sobie samemu w domu posiedzieć. No, wspaniałe są te czasy, naprawdę. Wszędzie te komputery, te internety, te stanowiska pracy wszędzie nam ułatwiają wszystko. Nawet teraz, jak ci się szynka skończyła w domu, to przecież nie musisz się ubierać i wychodzić dla zdrowia i iść się przejść do sklepu i kupić, bo przecież zadzwonisz czy przez aplikację napiszesz, to też ci przecież przywiozą do samego domu i nigdzie nie musisz wychodzić. Wszystko za ciebie zrobią. No wspaniałe te czasy. Niedługo to nawet nie będziemy musieli się męczyć i portfeli nosić, czy tej gotówki brudnej całej, bo wszystko będzie w internecie. Wszystko i nawet ci oszuści to nie będą oszukiwać, bo państwo będzie wiedziało, na co wydaliśmy każde 10 groszy. Nic się nie ukryje, nie będą po szafach chować, oszukiwać i tak dalej. Nic. Wspaniale będzie. Będziemy wszystko przez internet załatwiać, kupować, żyć i wszystko. Niedługo, no wspaniale jest. Ja się to w ogóle cieszę, bo takie wspaniałe czasy są, że myśleć nie trzeba, robić nic nie trzeba, nic, normalnie, normalnie, tylko się poddać całej tej technologicznej ewolucji. <laughs> Pozdrawiam serdecznie.